Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs. I dzisiejszy konkurs będzie tylko dla pierwszych czterdziestu osób, co zostawią łapkę w górę, komentarz oraz użyją mojego kodu na stronie casedrop, a w pierwszym linku w opisie widzowie, że wystarczy, że wpłacicie złotówkę. Rozumiecie to? Złotówkę! Byle jaką metodą płatności i bierzecie udział w konkursie na kałaszka Asimov w StatTraku w stanie Field Tested za prawie trzysta złotych, więc zapraszam do brania udziału, a teraz podczas eventu wakan-, wakacyjnego macie piętnaście procent do wpłaty, więc serdecznie wszystkich zapraszam. My mamy dzisiaj tysiąc trzysta dwadzieścia pięć złotych, no i zrobimy sobie skrzyneczki z różowymi skinami versus czerwonymi i zobaczymy po prostu, która z tych skrzynek jest lepsza. Mam nadzieję, że uda się zarobić na obu, no ale zobaczymy. Zaczynamy, będę sobie otwierał po trzy. Na początku nie mam jakiegoś, chociaż wiecie co, może po dwie, żeby to tak na spokojnie szło. Tutaj będziemy wydawać sto siedem złotych. No i nie będę liczył jakby ile, y, wydam, tylko ile profitów zaliczę. No i na przykład przy tutaj dwóch otwarciach za sto siedem złotych dostałem dwadzieścia sześć ziko, no więc jest, y, więc jest tragedia. No i przechodzimy do dwóch kowertów, no i zobaczymy jak kowerty. Jeśli tutaj wiadomo, że będzie lepiej, ale i tak w plecy, no to i tak nie liczymy tego jako punkt dla kowerta, tylko liczymy profity. Będzie lepiej na pewno, bo nie będzie tak dużej straty. Mm, nawet sto dziewiętnaście złotych, więc no tutaj dwie dychy w plecy, no więc niestety nie liczymy tego, yy, nie liczymy tego, yy, jakby na profit dla, yy, dla skrzynki covert. No ale zobaczymy, lecimy tym razem dwie skrzyneczki Classfield. No i po raz kolejny niestety nie oddaję. sześćdziesiąt trzy złote, to otwórzmy jeszcze dwie. Otwórzmy jeszcze dwie. No i zobaczmy. I znowu średnio. No coś ten Classfield nie chce jak na razie w dzisiejszym odcinku oddać pięćdziesiąt złotych. No to otwórzmy sobie teraz cztery kowerty i otwórzmy też tak podwójnie, y, że raz, dwa i, y, po raz kolejny dwa. Wy oczywiście jak dotrwaliście do tego momentu, strzelcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Będzie mi naprawdę bardzo miło. No i za niedługo też wracam, widzowie, z wakacji do Was, wracam ze streamkami, yy, wracam do Was z robieniem grubych konkursików, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi, yy, ten czas, w którym mnie nie ma. No ale są wakacje, wiadomo, że każdy może sobie tam gdzieś pojechać, te filmy są nagrywane na zapas, mm, niektóre, więc też Was przepraszam z góry za to, że, e, że tam jestem, e, w takiej formie, a nie innej. Też mam, mam ze sobą jakby sprzęt do nagrywania, więc e, ten akurat odcinek nagrywam dla Was normalnie, dzisiaj, dzisiaj dwudziestego trzeciego. No i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się uda zrobić. Jak na razie, no, jak na razie skrzyneczki nie oddają, tak? Jak na razie skrzynki nie oddają, jeśli ma być szczery, ale no zobaczymy, zobaczymy. Przed nami Classfieldy i otwórzmy trzy naraz po prostu. No i zobaczmy, co tutaj dla nas różowe skinki mają. Są naprawdę, jest bardzo dużo różowych, drogich skinów. No ale zobaczymy, zobaczymy. No ale coś kurczę nie dają, coś jak na razie nie dają. Chociaż tutaj sto pięćdziesiąt jeden złotych, bo tutaj dobry stan kałaszka. No to wiecie co, otwórzmy jeszcze trzy. No i zobaczmy, no i zobaczmy, co tutaj dostaniemy. I jest chyba, no w sumie nie wiem, w sumie nie wiem. Jest sto jedenaście, no tu tragedii jakiejś nie ma, ale zobaczcie to, żadna skrzynka, żadna skrzynka jeszcze nie oddała. Tak naprawdę, no żadna skrzynka nie oddała. No i co, no to otwórzmy sobie, no nie no, otwórzmy sobie trzy, trzy kowerciki na sam koniec. No i jeśli mam być cztery, wynik, wynik, no chyba zero zero, no chyba zero zero. Dzisiaj żadna skrzyneczka nie oddała. sto osiemnaście złotych, no kurczę, szkoda, naprawdę szkoda, bo tutaj mógł być, być fajny, wyrównany pojedynek. No w sumie wyrównany był, no ale niestety nie tak, jakbyśmy sobie chcie-, zażyczyli. No to spróbujmy upgrader. sto dziewięć złotych na kostkę wartą czterysta siedemdziesiąt pięć. No i niestety jest lewo dół. Jest lewo dół, to zostawmy. Zostawmy to i dajmy sobie tutaj prawą. Prawą tym razem znowu. No i drugi raz z rzędu będzie lewo dół? Nie, będzie lewo środek. Kurczę. No, przydałoby się, przydałoby się szczerze, żeby jeden chociaż upgrade'ik siadł, bo ostatnio, ostatnio coś nie daje, ostatnio coś nie daje. No i będzie znowu lewa strona. Dobra, nie, musi być teraz strona prawa. Musi być teraz strona prawa. Nie wierzę, że teraz nie da strony prawej, ale góra. Dajmy na prawą górę. Wierzę, że będzie prawo góra i no nie, no nie gadaj. I znowu jest lewo środek. No nie wierzę. Zostały trzy itemy. No dzisiaj bardzo ciężko. Dzisiaj bardzo ciężki odcinek. Nic tutaj nie siada, nie? Nic nie siada. Nic nie siada. No chyba, że zaryzykujmy. Dobra, nie, dajmy najpierw na razy dwa i prawą stronę. Nie wierzę, że to nie wejdzie. Dobra, to się fajnie kręci i to siedzi. Mamy nożyk za pięćset sześćdziesiąt siedem złotych i zanim go sobie zupgrade'ujemy, wejdźmy na mm, event i wrzućmy sobie tutaj wszystko do skrzyni. dziewięć dziewięć dwa osiem, dzisiaj mamy troszkę mniej. <clears throat> No i zobaczmy, czy tutaj coś dostaniemy. No niestety cashback. Niestety cashback, który sobie no, no nic nam nie da, tak? No i wiecie co? Weźmy, zaryzykujmy znowu na razy dwa może. Upgrade'ik i zróbmy na Shadow Daggerki. Prawa strona po raz kolejny i to się znowu dobrze zakręciło. Dobrze, że te dwa upgrade'y siadły. No i zobaczmy, w tym momencie mamy tysiąc złotych, to jeszcze jeden upgrade'ik na razy dwa do trzech razy sztuka i będzie naprawdę pięknie. Weźmy sobie te rękawiczki i dajmy dół. Czuję, że będzie dół. Upgrade'ujemy i uwaga, hamuj, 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 nie, Chciałem dać lewą, szczerze wam mówię od serca, że chciałem dać lewą. Pamiętajcie, nie bądźcie pazerni. No cóż, dzisiaj się nie udało, widzimy się w kolejnych. No i na razie.